Dzień dobry, mam do sprzedania bardzo ładny egzemplarz. To jest B M W X trzy dwa zero benzynka, napęd na cztery koła. Moc to jest sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, rocznik dwa tysiące szósty. Taki całkiem bogato wyposażony, bardzo fajny egzemplarz. Zaraz sobie tutaj wskoczymy do środka, odpalimy, tam troszeczkę pogadamy, co tutaj może jest. Eee, samochód taki, no tak jak mówiłem, dość bogato wyposażony na tamte lata. Bo to jest i tempomat, i em, jakieś sterowanie w kierownicy, i komputerem, i, i, i radiem, e, automatyczna klimatyzacja, nawigacja, mm, czujniki parkowania tył i przód. Więc to też, też jest fajny przebieg, jest tam dwieście czterdzieści kilka, zaraz zobaczymy sobie go zresztą. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, mnóstwo poduszek, bo ma i tylne kurtyny, i boczne tutaj poduchy, i kurtyny przód, tył, także, także też jest sporo tego. Samochód jest bezwypadkowy, cały w oryginalnym lakierze, e, caluteńki w oryginalnym lakierze, dlatego jakieś tam ślady użytkowania ma, że tyle czasu przetrwał, to no, ten lakier nie jest tam może w jakimś tam idealnym stanie, natomiast nie ma ani grama rdzy e, tutaj z zewnątrz, więc e, też jest to ważne i no ma kilka jakichś tam obcierek takich drobnych, jakichś, czy tam, czy tam takich, wiadomo, śladów od drzwi czyichś, gdzie tam stajemy sobie gdzieś w, w, w galerii, czy gdzieś i tam sobie nam, że tak powiem, obijają te samochody. Niestety tak jest życie. Ale, ale no mówię, nie jest zniszczony, prezentuje się super. Co tam było na początku widać, ale jeszcze go z zewnątrz też na pewno obejrzymy. Na razie może sobie go odpalimy po prostu, żeby było wiadomo, że tutaj jest wszystko, co niepotrzebne, że tak powiem, gaśnie. Radio jest cicho, więc tam nie będziemy. dwieście czterdzieści siedem siedemset. No tutaj to B M W tak jakby się odpala, to jest akurat, akurat nam się tak nawigacja odpaliła. Tutaj jest radio oczywiście, klimatyzacja sprawna, działająca. No i co, takie radyjko bardzo fajnie gra, no tutaj na filmie no to ciężko przekazać, powiedzmy. Telefon jednak inaczej nagrywa, może ktoś będzie miał dobry sprzęt, to będzie słychać. Tak głośniej powiem, bardzo ładnie to gra, bo tam ma jakiś wzmacniaczyk z tyłu, też patrzyłem. Eee, tak, o tempomacie już chyba mówiłem i o tych elektrycznych szybach wszystkich, więc chyba wszystko, co, co, co potrzeba tutaj powiedziałem. Obejrzymy sobie go pod maseczką, z zewnątrz jeszcze, wewnątrz też troszeczkę oczywiście, bo naprawdę no nie jest to auto jakieś zniszczone. To jest bardzo ładna tapicerka, bardzo dobrze wygląda, bardzo zadbana.
Ten samochód w ogóle jestem bardzo do niego, że tak powiem, przekonany. Tutaj z rodziną troszeczkę jeździliśmy, więc yy, świetnie się sprawuje. Świetnie się sprawuje. Yy, no, silnik czysty, była zrobiona, była zrobiona, uszczelniony został, znaczy jeżeli chodzi o tutaj górę, czyli pokrywę zaworów. Co, co tutaj jeszcze, jeszcze było? Sondy lambda, bo nie działały, więc były, są wymienione na oryginalne. Mam faktury do wglądu. Eee, te, te sondy lambda nie działały. No hamulce to są jak nowe tutaj. Eee, Napęd na cztery świetnie działa, naprawdę. No tak jak mówiłem, jako że w oryginalnym lakierze samochód się zachował, to tam jakieś drobne ryski ktoś znajdzie, na pewno, z tym bardziej, że to samochód cztery na cztery, więc tam no nie ma, nie ma tu o czym mówić, gdzieś tam też po krzakach na pewno było jeżdżone. Natomiast prezentuje się fajnie, naprawdę fajnie. Tutaj nie jest jakiś, żeby był pognieciony czy coś takiego, nie, to nigdzie takiego czegoś nie ma. Po prostu ma takie normalne, jak na ten rocznik i przebieg, myślę, ślady użytkowania. Bardzo fajny bagażnik, który tutaj teraz też pokażę. Tu, że tak powiem, nic nie jest cudowane w tym samochodzie. Ja tutaj go jakoś tam nie podmalowywałem, nie picowałem. Jest bardzo ładnie umyty po prostu i posprzątany. Na taką się prezentuje i tak wygląda. Bardzo fajny ten kolor B M W-owski, że tak powiem, też tutaj jest. No i co, to, to chyba z mojej strony wszystko. Ja oczywiście zachęcam do tego, żeby mnie tutaj odwiedzić, żeby zobaczyć sobie ten samochód na żywo, bo, bo no fajny jest naprawdę i, i fajnie można nim fajnie pojeździć. Bo dwa zero benzynka, sto pięćdziesiąt koni, ale ja to się zawsze śmieję tutaj e, z kolegami, że te konie z B M W są troszeczkę inne. On naprawdę żwawo jedzie, bardzo dobrze przyspiesza, bardzo ładnie się zbiera, no i w trasie można sobie komfortowo, naprawdę komfortowo podróżować, bo jest cichutko w środku, co też jest jego dużą, dużą zaletą. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać, bo dzisiaj wieje troszeczkę. No jak czegoś tam nie będzie słychać, to, to zachęcam oczywiście do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam również do odwiedzenia mnie na żywo i do kupna tego wspaniałego samochodu. Bardzo dziękuję, pozdrawiam.